Znów mam te tak zwane księżycowe fazy. To nie są puste frazy, towar czysty, żadnej skazy. Otumaniony widzę, bo twarzą klisze. Mój charakter się dzieli na szkice i obrazy. Patrzy srebrna luna, drogę mi oświetla. Pomaga zasiać plony, by później żniwa zebrać. Masz jakąś garstkę, to w garści ją trzymaj. Tu świat najchętniej podziwia, jak zdychasz. Lubią, jak krwawią rany i eksploduje psycha, stary. Gdy jadę jak walec, piszę jak spychacz. W tle gra mi cykacz, przeszywa jak niezręczna cisza. Znowu podkrążone lica i muzyka serca biciem. Jak nocny bezdech, gdzie smród i ulica. Pędzę po szczeblach przez kafelki życia. Wszędzie ta sieć jak w TV polityka. Weź i tak sieć jak łowca. Czyhaj, się rozrasta pleśń, bo czuję nad wyraz. Tego, co robię, się nie da zatrzymać. To wszystko w głowie zrozumiesz lub zdychaj, cię zjedzą, wyplują. Rozumiem, co dźwigasz, będziesz się zmieniać, to sobie też wybacz. Wśród jadowitych to pierwsza liga.